Prezentacja oprogramowania E E G Biofeedback BREATH. Uruchamiamy program. Tak wygląda okno terapeuty. Tutaj są do wyboru cztery kanały. W tej chwili jest podpięty pacjent pod jeden. Mamy podłączony pod pacjenta czujnik pulsoksymetr z pomiarem wysycenia krwi tlenem, pracą serca, S P O dwa heart rating. Tutaj widzimy poszczególne fale, ich rozkład. Tutaj mamy menu, gdzie wybieramy, na jakim zestawieniu kanałów chcemy trenować, co jest kanałem domyślnym i jaki protokół, czyli co chcemy trenować, typ planszy, czyli gry stymulacyjnej, którą chcemy wybierać, wariant gry. Każda z gier posiada kilka wariantów, w przypadku grawitacji jest to trzy warianty. Dodatkowo opóźnienie, z jakim działa. Możemy wybrać jeden z wielu dźwięków, który pacjent słyszy, zdobywając punkt. E, możemy ustawić w tej zakładce liczbę rund, czas trwania rund, czas przerwy. Możemy sygnalizować B T dwa lub każdy inny parametr, jeżeli określoną wartość pacjent prze-, przekroczy. Tutaj jest specjalna zakładka, w której ustawiamy, jak ma być widoczny ekran dla pacjenta, czy na całym ekranie, czy tylko wyśrodkowany, a w oku, czyli w koło będzie chodził, e, moduł do treningu oddechowego. Tutaj jest zakładka, w której ustawiamy tylko i wyłącznie ustawienia wizualizacji oddechu, czyli czas wdechu, czas wydechu, pozostawanie na wydechu, na wdechu. Tutaj możemy zdefiniować własne protokoły. Tutaj aspekty dotyczące treningu. Tu ustawiamy przerwę w grze, tu ją w ogóle wyłączamy. Dodatkowo po przeprowadzeniu treningu jeszcze w, trwanie, w trakcie jego trwania możemy obejrzeć wyniki. Tak wygląda okno po treningu, w którym chcemy analizować poszczególne rundy i ich efekt terapeutyczny, jaki uzyskaliśmy w trakcie. Tutaj widać zmienność tych parametrów. W tym momencie pacjent miał podpięte trzy kanały. Każdy moment sekund, każdą sekundę treningu możemy obejrzeć, przeanalizować wartości średnie oraz każdy ułamek treningu, jakiemu był pacjent poddawany. Tak wygląda okno terapeuty do analizy sposobu przeprowadzenia terapii oraz efektów uzyskanych terapii. Tak wygląda analiza widma sygnałów. Tak wygląda okno do mapowania.
Tak wygląda okno mapy potencjałowo-czasowej. Możemy przeanalizować każdą sekundę treningu. Możemy zobaczyć dane statystyczne z poszczególnych rund oraz ich średnie wartości dla poszczególnych kanałów.
Na koniec miło nam jest poinformować Państwa, że E E G Biofeedback BREATH został nagrodzony złotym medalem na targach sprzętu rehabilitacyjnego i medycznego RehMed Expo dwa tysiące jedenaście, jak również wyróżnieniem na najbardziej prestiżowych targach sprzętu rehabilitacyjnego Rehabilitacja dwa tysiące jedenaście w Łodzi. Więcej informacji uzyskają Państwo na stronie w w w kropka koordynacja kropka com kropka p l.